No hej, witam, witam, jestem GramKuba94, a to jest 31 odcinek serii Let's Play Red Dead 1 na 100%. Podróży do celu, zaznaczyłem sobie już Chuparosę i zrobimy zadania od nieznajomych. Tak, to już trochę też długo wyczekiwana na rzecz, którą byśmy zrobili w Red Deadzie. Ale okej, to już zaczynamy. Gdzie jest wczytywanie? Okej, niech się wczytuje. Okej, mamy. Jesteśmy w Chuparosie. Witaj, panie policjancie, panie władzo.
Sorry, there I go again.
You for a minute.
A porozmawiamy z tym mężczyzną.
Excuse me, sir. Excuse me. You are an American, are you not?
Last time I checked.
Oh, thank God, sir. Thank God. I have had it up to here with Dagos, up to here. Savages. Well, I do what I can to help, but this land was imagined by an angry God for an angry people. <laughs>
Well, America ain't exactly a peaceful paradise, mister.
Well, that's right, but at least you lot try to speak bloody English. This bloody lot. My God, if I'd wanted to speak Spanish, I'd have gone to Spain.
Why didn't you?
Good question. Well, you know, business, I suppose. <laughs> Devil making work for idle hands, what? <laughs> Now listen, friend. If you were to go west to Nosalida, I'd give you a reward for picking up a package of mine from the docks. Hmm? There's some fighting broken out there. It seems like it's more your kind of thing.
Why would I want to do something like that?
<laughs> Oh, you Americans are all the same, obsessed with bloody money. Well, I will pay you, sir. I will give you a buck. Name's Tollets, sir. Uriah Tollets. They'll know of me in Nosalida.
How much?
Plenty, sir, plenty. You will take it and give it to the foreman of the estate at El Matadoro. He'll be expecting it. Try to give those Dagos hell, what? <laughs> Oh, that's a fine fellow.
Znajdź paczkę w Nosalidzie. No i okej, tylko zaznaczmy na mapie. I jest ono w tym miejscu. To jest pusta makówka. No i dobra, to widzimy się już na miejscu. Okej, jestem już po cięciu. I lecimy do Nosalidy, tylko przygotuję strzelbę tłokową. I chciałem powiedzieć, że pomyślałem sobie, że zrobimy zadania od nieznajomych w Meksyku, a potem dokończymy fabułę. A jeszcze takich zadań pobocznych zrobimy już po epilogu, albo dokończeniu wątku fabularnego. Nieźle.
No i myk, udało się. Tylko szybko otwieramy pojemnik. Okej, dostać paczkę do Matadero.
Finish this.
No i myk, udało się. Dobra, jak coś uciekam z Nosaidy, uciekam. Co to za krzyki? Spokojnie. Dobra, jest. Szybko zaznaczmy na mapie Matadero. I widzimy się tam na miejscu. Okej, jestem już na miejscu, jestem już w Matadero. I dostarczamy paczkę.
Can I help you, sir?
Are you the foreman, mister? I got a package for you from a Mr. Tollets.
Oh, thank you so much, my friend. What was the delay?
Trouble over in Nosalida.
Army or rebels? <laughs> Politics, my friend, is for fools. Which is why we see so much of it down here. Land of morons. Gets in the way of real work.
If you say so.
Here's the money for Mr. Tollets. I'll get this to the workers right away.
That's quite a sum. Must be valuable stuff.
You have no idea, gringo. No idea. If you would have known, you would have kept it all yourself.
Wow, $1000! Oddaj pieniądze panu Toretsowi w Chuparosie. I zaznaczamy Chuparosa. O, tu jest Chuparosa. Ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał długo, więc robię cięcie robię. Okej, jestem już na miejscu, jesteśmy w Chuparosie. Idziemy do tego Toretsa.
I didn't think I'd see...
Mr.
Witaj.
Tollets, I've got your money.
Oh, thank you, sir, thank you. I damn well knew you were the kind of chap to be trusted. A fine fellow, sir. Fine fellow indeed. Unlikely to run off and report me to the authorities, what? <laughs>
Report what, Tollets?
Well, the Dagos here don't appreciate the terrible needs we answer. Building a country's hard, sir, it's hard. Our opium's nasty business, but it's necessary. Necessary.
Opium?
What do you mean you didn't even sneak a taste of that package? <laughs> Are you mad, sir? That's fine stuff. Straight from Ongo Bongo land, somewhere. <laughs>
You use me.
Are you a moralist or just a fool?
Both, I guess.
We provide a much-needed service for the railroad workers. Help ease the pain and loneliness, them being so far away from home and all that. <laughs> But there's nothing wrong with the stuff. Smoked it myself for years.
Daj pieniądze panu Torresowi albo zatrzymaj je dla siebie. Damy te $1000.
Here, I don't want nothing to do with it.
Well, I thank you. Here's hoping we can do business again in the future. Beats dealing with the bloody savages.
Okej, strój buntowników Reyesa.
If I'm not mistaken, our business is done here.
Zobaczmy stroje. O, jest, rejestr. Ukończona pusta makówka. I super, udało się. O, no jesteśmy słabe. Ej, co jest? Co to tam strzela? W razie co zaznaczmy sobie na mapie. Chyba Sidewinder Gulch. Bo tam jest misja od nieznajomego. Ale pojedziemy tam i widzimy się na miejscu. Okej, jestem już na miejscu. Mamy tę misję od osoby nieznajomej. I jest to Złoto Azteków. No i zaczynamy.
Venga aquí, señor.
Hola.
Hola, señor. ¿Ha visto una piedra que parece así? Vaya, que es muy importante.
No comprende.
Oh, we can use English if you prefer. Or Dutch, maybe. German, Italian, yes, no.
English is fine.
Bueno, as I was saying, have you seen a rock that looks like this? I'm trying to track down a family heirloom left here by my tatarabuelo.
Not sure I get your meaning.
My great-grandfather? No. Great-great-grandfather. Yes. Anyway, a great man. So, he was given a map to a treasure hidden in the hills of Nuevo Paraíso by the Aztecs shortly before he burned a lot of them for heresy. Like I said, a great man. And the first key is finding this rock right here. Unfortunately, I am not the great adventurer my abuelo was. I'm having no luck whatsoever. And my wife and children, stuck in the capital, continue sending me wires asking, when am I going to see my papi again? And I tell them, it is Aztec gold, you ungrateful wretches! Aztec gold!
And if that ain't teaching the young right from wrong, nothing will.
Well, exactly. Ah, you certainly look like the type who can get things done. I would, of course, offer a reward if you would aid me. Actually, we were not properly introduced. Basilio Aguirre Olmos de la Vargas.
John Marston. Let me see that map.
Once you find the missing pieces to the map, meet me back at El Matadero.
Sure.
Farewell, Marston. To fame and fortune.
Mapa Basilia. Znajdź kawałki mapy skarbu Basilia. Od razu pojawia się na fioletowo, to znaczy, że tu jest bardzo blisko. No i wejdźmy na spokojnie. Użyjmy broni, bo tak biegam cały czas szybko i sprawdzamy. Nie, żeby użyć tylko celownika, nie strzelać, bo przecież nie ma tu żadnych wrogów, przecież to byłoby bez sensu. I poza tym też robię, w razie co, cięcie, żeby film nie trwał długo, nie trwał na przykład godzinę. Staram się, żeby filmy trwały max 20 minut, a czasem zdarza się, że będą 30 minut. Ok, mamy 22 dolary, złoto Azteków. I za to mamy kolejną część. Jeszcze w stroju, wejdźmy w stroje. Sidewinder Gulch. O, jest właśnie w tym miejscu i przeszukamy tylko to miejsce i mamy zadanie zaliczone, żebyśmy odblokowali strój. Właśnie tylko biegniemy my tą dróżką. A schowam sobie tego shotguna, bo już tylko tak wyjąłem sobie, ale już nie potrzeba. Mamy te namioty. Sprawdzimy je. Jak będzie skrzyneczka, i tak już mamy tą skrzyneczkę, jak otworzymy, to będzie aktualizowany wpis w dzienniku. Ok, z tym bandito zaktualizowano wpis w dzienniku i właśnie to już przeszukaliśmy.
Let's go.
Pokażę, bandito. O, jest, przeszukaj Sidewinder Gulch. No i widzimy się już na miejscu. Ok, jestem już na miejscu, mamy taki opuszczony domek oraz już zniszczony jest. Mamy tutaj skrzyneczkę. Otwórzmy i też mamy skarb. 23 dolary. I sprawdzamy. Będzie kolejna część mapy. O, jeszcze mamy pieniądze.
25 dolarów. No i fajnie. A te wyzwanie łowcy skarbów zrobimy już jako Jack.
Let's go.
Znaczy no jak skończymy fabułę. Bo już zdobyłem już mapę jako John i zdobyłem pierwszy skarb. I już zrobimy, że dokończymy jako Jack. No i dobra. Zostawiłem obóz i lecimy. O, i od razu idealnie. Mamy Diez Coronas. I zejdziemy niżej. O, i już od razu mamy te kamienie. O kurde, co ja zrobiłem? Tak skoczyłem, to mogłem, no, zginąć. Ale dobrze, że nic się nie stało. No i otwieramy ten skarb. Mamy pieniądze i mapę skarbu. Spotkaj się z Basilio w El Matadero. O, się już tutaj. O, mamy kolejny znak zapytania, ale najpierw dokończmy ten wątek.
Senor Marston. Marston, you have it. Por favor. Let me see it. I've been waiting here, wringing my hands with expectation.
It sounds unpleasant.
Ah, this is it. Yes, yes. We're in luck. Do you know where this might be?
Must be right around here someplace.
Is it real? Is it really? Yes. It looks like it's in those caves over there.
Basilio, wait!
Znajdź Basilio w pobliskich jaskiniach. On tu pobiegł. No i miejmy nadzieję, że będzie skarb. Jak będzie skarb, to będzie bogaty. A już zrobiłem, co miałem zdobyć. No i dobra, lecimy. Najpierw sprawdźmy te jaskinie. Może też znajdziemy jakieś skrzyneczki. Okej, mamy pojemniki. Ale bardziej to dostajemy pieniądze. 24 dolary, okej. No i też będzie kolejny. O, i w tym miejscu. I jest jeszcze trzeci pojemnik. Która będzie tutaj. Gdzie jest tutaj na górze. Co mogliśmy nawet tu zauważyć, że tu jest. Tylko otwórzmy pojemnik. No i biegniemy do Basilio. Miejmy nadzieję, że będzie miał Ten upragniony skarb. A jeszcze sprawdźmy te przejście mamy. Drzwi zniszczone, wyważone. Ale tu sprawdźmy. O, jest otwarte. Ale tu nic nie ma. I już sprawdzamy, co Basilio tam odkryje.
Here? No. No, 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 no. It has to be here.
Basilio, hold on. Have you ever been down here before?
A mere technicality, I assure you. Now, if I could just find this damn gold!
I think it might be right here.
Really? Here. Let's hurry. Finally! So long! Goodbye, poverty. Goodbye, defeat. Hello, faith. Come to me! What? This can't be! No! After 10 years of my life, nothing. Nothing. No!
That about sums up my luck recently.
Złoto Azteków ukończono. No i niestety ten facet się załamał. Myślał, że będzie złoto, będzie bogaty. No a niestety... No tak się skończyło się. Współczuję mu. Może on... Mam taką teorię, że może tu był, ale i zapomniał z tego podekscytowania. Albo nie wiem. Ale pójdźmy już tutaj, bo już mamy od razu misję od nieznajomych. I zobaczmy, co to będzie. I wchodzimy do środka.
You all right, friend?
I guess. I'm still alive.
Cheery kind of fella, ain't you?
I haven't got much to be cheerful about.
Don't guess I do neither.
I came here to make my fortune. I got a job so I could marry my beloved. She says she is still waiting for me, but I will never get out from here. I will never see Shanghai again. I'll live and die in the dust.
Why not?
I'm indentured. We all are. We're little more than slaves.
Slaves?
They ain't slaves, gringo. Not slaves at all. They just have to do a month's work to get a month's pay. Don't you, Zao?
Yes, sir.
Then let this man go free.
This man signed a contract. If the law don't respect contracts, the law don't respect nothing. Ain't that right, Zao?
Come on. Give this man his freedom.
This man owes me $10,000 if he breaks his contract. It's written down clear as day.
Let him go.
<laughs> I'll tell you what, gringo, cowboy. Get me, oh, I don't know. Get me a white stallion like a real cowboy rides. And this dog is yours to keep. <laughs>
Znajdź białego ogiera, by kupić wolność.
Let you go now.
Z Row. No i mamy tego konia. To jest biały ogier. Miejmy nadzieję, że potem się pojawi. Na razie dam cięcie. Okej, oddaliłem się. I zobaczmy, czy...
Come on.
O, jest, udało się.
Well, Zao, looks like you are a free man.
I cannot thank you enough, sir. I am going home to my beloved.
Let's go.
O nie, no i za co ta policja? To był mój koń. Ukończono pierwszą część. Dobra, muszę uciekać, bo... No i super, popełniłem przestępstwo. Chciałem przejąć swojego konia, przejąć.
Come on, come on.
No i potem mi wielką mi aferę mi robią. Dobra, szybko wczytam autosave'a i... Na razie niech zniknie Wanted.
Come on!
No i dobra.
Whoa.
To widzimy się już po cięciu. Okej, udało się, jestem już po autosave'ie, już pozbyłem się tej grzywny.
It's beautiful.
Dobra, już idziemy dokończyć tą misję.
Zau, what are you doing here?
Hello, Marston.
What are you doing here? You left El Matadero weeks ago.
Well, I missed the train.
What are you talking about?
I'm leaving tomorrow, honestly.
What about your beloved?
She said she would wait. Honestly, I'm quitting tomorrow and leaving.
Quitting?
<laughs> I didn't say that. I'm fine. <laughs> I'm fine. She's my beloved. And I love it.
Miłość to opium, ukończono, słowa 50. No i super. Na razie to część zadań od nieznajomych to skończymy na następny odcinek. Strój buntowników Reyesa. Okej, udało się. Czyli mamy już stroje buntowników Reyesa. Okej, miłość to opium. Udało się, tylko trzeba przeszukać sepulkro i zagrać w 5 palców w rytuał macie. To zrobimy na następny odcinek. Wejdźmy już do domku. A otworzę sobie pojemnik i uzupełnimy mi amunicję. No i dobra. Moi widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie subika i łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku serii Let's Play Red Dead 1 na 100%. Zostały jeszcze tylko dwie misje w Meksyku, a potem już po zadaniach od nieznajomych zrobimy już do końca fabułę. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!